Fundamentalizm kojarzy nam się z radykalnym odłamem danej religii bardzo często. I jest to błędne stwierdzenie. Tak jest w przypadku fundamentalizmu islamskiego faktycznie, ale w przypadku chrześcijaństwa jest inaczej. Dlaczego? Nigdzie, w żadnych źródłach historycznych nie mamy mowy o tym, że msza była kiedykolwiek traktowana jako uczta, że nie ma znaczenia, czy ciało Chrystusa, czy jego partykuły upadną na ziemię, bo tak moderniści dzisiaj argumentują przyjmowanie komunii na rękę. Jak sobie zobaczycie na przykład tłumaczenie ojca Recława, on tłumaczył, że no przecież i tak nie zapobiegniemy temu, żeby wszystkie partykuły nie upadły na podłogę, więc po co się starać. Apologia Justyna Męczennika opowiada już wprost o mszy świętej i ta msza święta ma identyczny schemat jak każda liturgia tradycyjna chrześcijańska, czy wschodnia, czy zachodnia. To, co opowiada się często o czasach apostolskich, to jest wizja, która jest fałszywa, a historyczna, bo w źródłach historycznych o tym mowy nie ma. Cześć, witam Was na kanale Okiem Tradycjonalisty. Ja mam na imię Ludwik i w dzisiejszym odcinku opowiem Wam, dlaczego tradycyjni katolicy nie są fundamentalistami, a fundamentalistami są protestanci. Bo często w internecie pokutuje takie stwierdzenie, że jak tradycyjny katolik powie coś, co wynika wprost z nauki Kościoła w sposób bezwzględny, taki dokładnie tak jak nauka Kościoła o tym mówi, to druga strona, przeciwnicy Kościoła zarzucają nam wtedy fundamentalizm. Jest zupełnie odwrotnie niż oni myślą, ale za chwilę do tego przyjdę dlaczego. Na starcie, jeżeli nie zasubskrybowałeś lub nie zasubskrybowałeś jeszcze naszego kanału, zachęcam Cię właśnie do zasubskrybowania go. Możesz też kliknąć w dzwoneczek, wtedy będziesz na bieżąco z kolejnymi filmami. I daj łapkę w górę, jeżeli film Ci się spodoba. Zostaw też komentarz, bo komentarze zwiększają nam zasięgi. Najlepiej jakiś w temacie filmu, wtedy ten zasięg się bardziej zwiększa. Zachęcam też do dyskusji nad tematem i jeżeli doceniasz naszą pracę, zachęcam do wspierania naszej działalności poprzez portal Patronite. Link do Patronite'a znajduje się w opisie, gdzie możesz nas wesprzeć finansowo. I zapraszam też na nasze Instagramy, które się nad nami wyświetlają teraz i przejdę już do tematu filmu. Fundamentalizm. Fundamentalizm kojarzy nam się z radykalnym odłamem danej religii bardzo często. Tak? I jest to błędne stwierdzenie. Fundamentalizm to nie jest radykalne stronnictwo danej religii, czy radykalny ruch wewnątrz danej religii, bo tak jest w przypadku fundamentalizmu islamskiego faktycznie, ale w przypadku chrześcijaństwa jest inaczej. Dlaczego? Dlatego, że fundamentalizm to jest, jak sama nazwa wskazuje, powrót do fundamentów danej religii. To jest ruch, który zakłada w swoich założeniach, że naleciałości w religii, to jak religia wygląda dzisiaj, na przykład chrześcijaństwo, czy islam, czy jakakolwiek inna religia, to jak wygląda ona dzisiaj, to jest efekt wypaczeń, które narosły w czasie i trzeba powrócić do tego, co było na początku.
Fundamentalizm ma takie założenie. I teraz trzeba wiedzieć, dlaczego fundamentalizm islamski wygląda inaczej niż fundamentalizm chrześcijański. Fundamentalizm islamski zakłada powrót do pierwotnej idei islamu, a pierwotną ideą islamu, w przeciwieństwie do chrześcijaństwa, nie było nawracanie ludzi w ten sposób, w jaki to chrześcijanie robią, czyli poprzez nauczanie o Chrystusie, chrzczenie, udzielanie sakramentów, włączanie do kościoła i tak dalej. Islam, początek jego działalności opierał się na podboju. Prorok islamu, Mahomet, nie szerzył swojej wiary w taki sposób, w jaki my szerzymy swoją wiarę, czyli nie chodził i nie głosił Chrystusa, czy tam w tym wypadku akurat nie Chrystusa, natomiast on podbił znaczną część Półwyspu Arabskiego, znaczną część Bliskiego Wschodu i stworzył państwo islamskie. Dlatego fundamentalizmem muzułmańskim jest walka zbrojna z niewiernymi, tak jak to robił prorok, założyciel islamu. A w przypadku chrześcijaństwa działa to zupełnie inaczej. W przypadku chrześcijaństwa fundamentalizmem jest tak naprawdę modernizm albo protestantyzm, bo to jest to samo praktycznie. Czy modernizm, czy protestantyzm, oba te ruchy mają podobne założenie, czyli twierdzą, że Kościół zmienił swoje nauczanie na tyle, że trzeba powrócić do tego, co było na początku, lub że Kościół dzisiaj nie funkcjonuje tak, jak powinien, a dobrze funkcjonował w czasach apostolskich, więc trzeba powrócić do czasów apostolskich. I to jest prawdziwy fundamentalizm w chrześcijaństwie, czyli jest nim protestantyzm lub modernizm. Przypomnijmy, że modernizm i protestantyzm, obie te herezje, zasadzają się na błędnym poglądzie, że Kościół w czasach apostolskich głosił inną naukę niż dzisiaj i protestantyzm zakłada, że Kościół katolicki narzucił rzeczy, które nie wynikają z nauczania Chrystusa i włączył je do doktryny swojej, a modernizm zakłada, że dogmaty ewoluują, więc można je zmieniać dowolnie. Wywodzi się to od nauczania apostołów, ale potem to wszystko się dowolnie zmieniało. Tak? I moderniści bardzo często mówią, że no tutaj te naleciałości były złe, to wróćmy do czasów apostolskich, czyli odprawiajmy mszę przy stole, przywróćmy jej, że jest posiłkiem, przywróćmy komunię na rękę. Te wszystkie rzeczy, które moderniści propagują, są fundamentalizmem, ale są fałszywe. Dlatego, że nigdzie, w żadnych źródłach historycznych nie mamy mowy o tym, że msza była kiedykolwiek traktowana jako uczta w rozumieniu takim, jak my rozumiemy dzisiaj ucztę, czyli że jest to posiłek wspólny, spotkanie, że nie ma znaczenia, czy ciało Chrystusa, czy jego partykuły upadną na ziemię, bo tak moderniści dzisiaj argumentują przyjmowanie komunii na rękę. Jak sobie zobaczycie na przykład tłumaczenie Nie wiem, z tego co pamiętam, to chyba ojca Recława, jezuity znanego, który jest apologetą komunii na rękę wielkim. On tłumaczył, że no przecież i tak nie zapobiegniemy temu, żeby wszystkie partykuły nie upadły na podłogę, więc po co się starać? I on nie rozumie tego, że Kościół nie bez powodu rozwijał naukę w ten sposób, jak chrześcijaństwo rosło, żeby chronić Najświętszego Sakramentu. Im było więcej wiernych w Kościele, tym była większa szansa, że znajdą się osoby, które będą mniej rozumiały to, czym jest ciało Chrystusa faktycznie i jak należy się z nim obchodzić. I dlatego Kościół sformułował, czy w tradycji bizantyjskiej, czy w tradycji naszej, w każdej tradycji, pewne zwyczaje, przepisy, które mają chronić ciała pańskiego. I to było coraz lepsze zrozumienie tego, czym ciało pańskie jest i dostosowanie tego do tego, że Kościół stał się faktycznie powszechny i należało do niego dużo osób, tak? Dzisiaj należy do niego więcej osób niż kiedykolwiek w historii, więc powoływanie się na coś, co było praktykowane w czasach prześladowań, w czasach dużej świadomości wiary, w czasach tego, gdy Kościół był niszowy i każdy tak naprawdę katolik wierzący był świadomy tego, pełni świadomy swojej wiary. Porównywanie tego do dzisiejszych czasów, gdzie Kościół jest masowy i większość katolików nie rozumie wiary, są prowadzeni w prosty sposób przez kapłanów do zbawienia najprostszą drogą. Mało jest tych świadomych katolików i najczęściej oni wybierają mszę trydencką właśnie, jeżeli się tacy pojawiają. To powoływanie się na czasy apostolskie jest bez sensu, bo to jest odnoszenie czegoś, co działało w bardzo konkretnych przypadkach do dzisiejszych czasów, gdzie to przez co ten zwyczaj w pierwszym wieku został zniesiony, jest jeszcze bardziej powszechne. I dzisiaj dawanie komunii na rękę służy w wyraźny sposób zaciemnianiu tego, czym jest wiara chrześcijańska, tego, czym jest wiara w realną obecność i służy przesuwaniu pewnego światopoglądu w stronę protestantyzmu, dosłownie, bo protestantyzm, i zaraz do tego wrócę, zakłada, że ciało Chrystusa nie jest realnie ciałem Chrystusa, tak jak my w to wierzymy. Jest symbolicznie lub jest w pewnym momencie i tak dalej. Kościół katolicki zakłada i tak zawsze wierzył od początku, że w momencie konsekracji chleb staje się faktycznym ciałem. I kropka. Nie ma tu żadnych dodatków. Tak jak Chrystus powiedział, to jest ciało moje, bez żadnych dodatków. I tak samo wierzy Kościół katolicki. Dlatego moderniści i protestanci w tym wypadku idą w tym samym kierunku. Tylko że protestanci, Luter powiedział to wprost, ich się nie udało, więc moderniści stwierdzili, że trzeba tę samą rewolucję przeprowadzić, ale nie wprost, tylko powoli, zmieniając świadomość katolików. I to się właśnie teraz dzieje, więc moment, w którym zaczynamy dawać komunię na rękę u osób niedzielnych katolików, a takich jest większość chodzących do kościoła, nie oszukujmy się, oni to obserwują, oni tak przyjmują, U nich narasta wtedy wewnętrznie, w podświadomości pewna projekcja osób, które są przeciwnikami Kościoła, które chcą, żeby świadomość realnej obecności była coraz mniejsza i temu to służy. I teraz wracając do fundamentalizmu. Dlatego właśnie moderniści, i to tak tylko podsumowując to jeszcze co mówiłem, dlatego właśnie moderniści, którzy zakładają, że dogmaty ewoluują i wykorzystują to do podmieniania doktryny katolickiej na doktrynę protestancką, i dlatego w tym samym stopniu protestanci, którzy robili to bezpośrednio, ale cel mają ten sam, są fundamentalistami. Bo oni, jakbyście nie zauważyli, zawsze używają argumentu, że Kościół zboczył i że w czasach apostolskich było lepiej, więc trzeba do tego wracać. I to nie jest powrót do czasów apostolskich, tylko to jest powrót do tego, jak oni myślą, że czasy apostolskie wyglądały. Bo w czasach apostolskich nie negowano realnej obecności, nie negowano tego, że msza jest ofiarą, nie negowano kapłaństwa i pozostałych sakramentów i tak dalej. Dzisiaj, czy w kościele modernistycznym, czy u protestantów, te rzeczy się neguje, argumentując, że tak było w czasach apostolskich. To, co jest fikcyjną wizją czasów apostolskich, bo nigdzie, w żadnych źródłach wczesnochrześcijańskich nie mamy takich informacji. Czy przeczytamy sobie Didache, czy przeczytamy sobie Apologię Justyna Męczennika. Didache akurat nie mówi o liturgii, tutaj historycy są co do tego zgodni. Apologia Justyna Męczennika opowiada już wprost o mszy świętej i ta msza święta ma identyczny schemat jak każda liturgia tradycyjna chrześcijańska, czy wschodnia, czy zachodnia. To, co opowiada się często o czasach apostolskich, to jest pewna wizja fałszywa, wykreowana w czasach po reformacji, tak? I to jest wizja, która jest fałszywa, a historyczna, bo w źródłach historycznych o tym mowy nie ma, że msza była traktowana jako posiłek za stołem, tak jakby to chcieli moderniści. Nie ma o tym mowy, po prostu jeżeli ktoś zna fragment jakikolwiek źródła historycznego, w którym jest napisane, że msza była odprawiana za stołem w pierwszych wiekach i była rozumiana jako uczta, niech da go w komentarzu, bo nie ma takiego fragmentu. Więc to, co robią moderniści i to, co robią protestanci, to jest czysty fundamentalizm, czyli powrót do rzekomo lepszych czasów pierwotnych religii, bo one podobno były lepsze i chcieliby oni do tego wrócić, żeby Kościół był na powrót taki dobry jak kiedyś. Nie rozumiejąc tego, że Kościół nie zmienił nic, że Kościół definiował tylko dogmaty w oparciu o problemy, jakie działy się na świecie w aktualnym czasie i że ten Kościół zachowuje pełnię nauki apostolskiej. Tradycyjny Kościół katolicki zachowuje pełnię nauki apostolskiej.
Dlatego tradycjonaliści, jeżeli w pełni wyznają doktrynę katolicką i na nią się powołują, to oni nie są fundamentalistami, tylko są konsekwentnymi katolikami. Fundamentalistami są ci, którzy twierdzą, że trzeba wracać do czasów apostolskich, bo fundamentalizm to jest właśnie powrót do tej pierwotnej wersji religii. Taka jest definicja fundamentalizmu. Więc pamiętajcie, fundamentalizm islamski to jest radykalny, wojujący islam, bo takie były początki islamu. Fundamentalizm chrześcijański to jest protestantyzm lub modernizm, bo oni chcą wracać do rzekomych czasów apostolskich, do fundamentu religii. To jest ruch wewnątrz religii, która wraca do fundamentu. I dlatego fundamentalizm islamski i fundamentalizm chrześcijański to jest zupełnie co innego. I to tyle na dzisiaj, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że w miarę jasno wyjaśniłem ten temat. Jeżeli dotrwałeś do końca, napisz w komentarzu: jestem konsekwentnym katolikiem. Jeżeli oczywiście jesteś. <laughs> Jeżeli nie jesteś, to zachęcam do dyskusji i do zostawiania komentarzy, gdzie u ojców Kościoła mamy napisane, że msza jest ucztą w rozumieniu współczesnym. I to tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam za uwagę i do następnego odcinka. Czołem!